I stało się. Zostawiłem mojego gumiaka w błocie. O tam. O tam. Ale dzięki <laughs> pomocy Roberta udało mi się go odzyskać. Tak wygląda moja stopa. Tak wygląda mój gumiak. No nic. Jest przygoda, jest zabawa. Cześć kochani, witam Was wszystkich ponownie w kolejnym filmie na kanale Druid's Eye. Troszeczkę, <clears throat> jak słychać, gardło mi dzisiaj szwankuje, ale nie powstrzymuje mnie to od kolejnej wyprawy. Dzisiaj jadę na spotkanie z Majeczką, z jej tatą i razem będziemy ruszać, taplać się w błotku. <laughs> Tak więc zapraszam Was wszystkich do oglądania i życzę przyjemnego odbioru. Hej! No i ja już na miejscu. Zmierzam w stronę Roberta i Majeczki, bo oni już dotarli i już grzebią w błocie. No i jesteśmy. Majeczka już szuka, Robert szuka i ja jestem i też już szukam. Taplamy się w błotku. Byliśmy już tutaj ostatnim razem. Troszeczkę butelek stąd powychodziło, ale nie tylko butelek, bo jeszcze były słoiki, były talerze, kubki, miski. Właściwie cały zestaw obiadowy. No zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Są pierwsze znajdki. Maja ma dzisiaj dobre oko. Zobaczcie, co znalazła w błocie. Polowała na talerze. Jest talerz, jest miseczka. No i tutaj też już coś się znajdzie. Jest parę buteleczek. Oczywiście ja wam to pokażę też, jak to obczyszczę. Są talerze. Jest fajnie. Jest jeszcze no coś takiego. Nic.
A za chwilę idziemy dalej. Kolejna znajdeczka. Zobaczcie, jak fajnie glony ją obrosły. Jest butelusia. Jest butelusia. No nie ma żadnych grawerków, napisów. Ale jest buteleczka. Z glonami. Takie dwie znajdeczki wpadły przed chwilą. To jest zatyczka do słoika, czyli ta pokrywka taka. I kawałek izolatorka porcelanowego. No, oprócz tego jeszcze doszły talerze, doszło parę buteleczek, jest od Coca-Coli butelka. Później jak ją obczyszczę, to zobaczę może z którego jest roku. No i nic, grzebię w błocie dalej. Tam w oddali Majeczka z tatą. A ja grzebię w błocie tutaj. Teraz przyszedłem troszeczkę bliżej końca tej rzeki. Na brzegu też czasami można znaleźć ciekawe fanty, których rzeka nie wciągnęła dalej w błoto. A tak sobie spaceruję. Pogoda się troszkę popsuła. Wcześniej świeciło fajne słoneczko. A teraz, kurczę, zaczął padać deszcz. Mam nadzieję, że to tylko chwilowe i zaraz wróci pogoda z początku tego dnia. Spójrzcie, jaki fajny słoiczek. Taki kanciasty. No, coś innego, coś innego. Jeszcze takiego słoiczka nie mam kanciastego. <clears throat> W międzyczasie chyba ze dwa razy przeszły opady deszczu. Teraz znowu wyszło słoneczko. I ogólnie jest super, jest super. Więc o co ci chodzi? Jest super, jest super. Mam już talerze. A teraz coś do talerzy. Spójrzcie, moi drodzy. Jest widelec. Czy są jakieś tutaj... Są jakieś znaki nadrukowane. Coś tutaj jest, coś tutaj jest.
Widzę chyba napis Ireland. A co jeszcze to spróbuję dojrzeć w domu, jak go obczyszczę. No to mam widelczyk. Pogoda się poprawiła, z powrotem świeci słoneczko. Bardzo mnie to cieszy. No cóż, dreptam dalej. Długo się słońcem nie nacieszyłem, bo znowu zaczęło kropić. No ale <laughs> czego oczekiwać? Kochani, kolejna znajdeczka. Kolejny fragment izolatorka. Jest kolejna znajdeczka. Buteleczka czy łuska? Ani jedno, ani drugie chyba, bo coś... Kawałek rurki. Tak, kawałek rurki. Ale po przejściu kilkudziesięciu metrów praktycznie bez większych znajdek, tak, trafiliśmy chyba znowu na jakieś fajniejsze miejsce, bo zaczyna sypać buteleczkami. Zaczyna sypać buteleczkami, zaczyna sypać fajnymi znajdkami. O, następna buteleczka. Spójrzcie, kochani, jaka muszla ładna w błocie. Ale piękna, ojej. No kurczę, naprawdę super. Piękna muszelka. Chociaż czy to jest muszla? To nie jest chyba muszla. Nie no, muszla. Muszę to obczyścić, zobaczyć, bo są takie muszle, już się z takimi spotkałem, ale do końca nie jestem przekonany, czy to jest muszla, czy to jest jakiś wytwór człowieka. Wygląda mi na muszlę. Wygląda mi to jednak na muszlę i to bardzo ładną muszlę. Piękna. Tak, to chyba była muszla, a tu jest kolejna z tej samej serii, że tak powiem. Tylko ta jest troszeczkę połamana. No, to są muszle. Bardzo fajne. Super. Taka nie butelkowa znajdka, ale jest. Majeczka z Robertem idą przodem, prowadzą i czyszczą wszystko z buteleczek, ale coś zostało i dla mnie.
Spójrzcie, jaka fajna. Takiej chyba jeszcze nie mam. Nie jestem pewien, dlatego ją ze sobą zabiorę. I stało się. Zostawiłem mojego gumiaka w błocie. O tam. O tam. Ale dzięki <laughs> pomocy Roberta udało mi się go odzyskać. Tak wygląda moja stopa. Tak wygląda mój gumiak. No nic. Jest przygoda, jest zabawa. Gumiak już na swoim miejscu. Zobaczcie, kochani, co to jest. To nie jest butelka. To nie jest butelka. To jest łuska. To jest łuska od jakiegoś naboju dużego kalibru. To jest łuska, kochani. No, zobaczcie, i takie rzeczy można w rzece znaleźć. Dotarliśmy do samochodów. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy wypad, o dzisiejszy mudlark. Kalosz został w błocie. Było fajnie, były przygody. <laughs> No cóż, moi kochani, jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, wiadomo co robić. Subskrybować, lajkować, komentować. Oczywiście zapraszam również na kanał Majeczki, Exploring with Maja. To już jest takie naturalne, że nawet chyba nie powinienem tego powtarzać. Trzymajcie się. Ja jadę do domu, wskakuję pod kołderkę i biorę jakąś ciepłą herbatkę. I już dzisiaj chyba stamtąd nie wyjdę. <laughs> Na razie, kochani. Hej! Witam Was, kochani, ponownie na małym podsumowaniu. Wczorajszy dzień zakończyłem w łóżku, nafaszerowany lekami i już nie miałem siły robić nic, nawet czyścić tych znajdek, ani... No po prostu byłem dętka. Byłem dętka. Tak więc wczorajszy dzionek skończyłem po przybyciu do domu w łóżeczku. No a dzisiaj piękne słoneczko wyjrzało, troszeczkę mi sił dodało, więc zacząłem czyścić te znajdki i tak one się prezentują, moi kochani. Dwa talerze Wooden Sons. Proszę bardzo. Jeden czysty talerzyk i troszeczkę znajdek innego, że tak powiem, kalibru. Ten widelec jest całkiem, całkiem ciekawy, chociaż to nie jest sreberko, ale ma bardzo fajny wzór. I z tyłu jest jeszcze napis Wexford Wexford, Wexford, Cookery, Ireland, o ile dobrze widzę. Oj, nie chcę się wyostrzyć. O, teraz może zobaczycie. Tak więc taki widelczyk. Jakaś nakrętka z Londynu. Muszelki bardzo fajne. Kawałeczek naczynia. No i taka łuska. Nie znam się na tych łuskach, od jakiego to mogło pochodzić sprzętu. Nie idzie tutaj właśnie doczytać, kochani. Próbowałem znaleźć po tym napisie tutaj, od czego to może być łuska, ale niestety jest nieczytelny, nie do końca wyraźny ten napis tutaj. Widzę, że jest chyba 0 AG i piątka. Piątkę też widzę, ale nic więcej. Więc nie jestem w stanie zidentyfikować tej łuseczki. Dość duża, w każdym bądź razie dość duża. No i cóż, jeżeli chodzi o buteleczki, taka zatyczka od słoika, troszeczkę mniejszych słoiczków, takich malutkich. To buteleczka z jakimś grawerkiem. Taka malutka tabloid. O, to pewnie współczesna. Tutaj też jest z grawerkiem. Całkiem fajna ta buteleczka. Taką już chyba mam, ale nie byłem pewien, więc wziąłem <laughs> na wszelki wypadek. Ten słoiczek jest bardzo fajny. Wygląda jak taki mały wazonik. Wygląda jak taki mały wazonik. Fajnie, fajny, fajny, naprawdę ładny. Podoba mi się. I taki jeszcze słoiczek się trafił. Fajny wzór. L. Rose and Coat Limited. Taki słoiczek. Tak więc coś tam wpadło. Fajnie spędzony dzionek razem z Majką i jej tatą. Super, po prostu było super. No i to by było już na tyle, kochani, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja już się żegnałem wcześniej, ale postanowiłem dograć jeszcze takie podsumowanie. Przy okazji chciałbym jeszcze zaprosić na konkurs na kanał Exploring with Maja, ponieważ Majeczka osiągnęła 500 subskrybentów i z tej okazji zorganizowała konkurs. Do wygrania jest 5 naprawdę fajnych nagród. Przy odrobinie szczęścia możecie wygrać wszystkie 5. Wystarczy wejść do Majki na profil, to znaczy <laughs> na kanał, do Majki na kanał, zostać jej subskrybentem i zostawić pod jej najnowszym filmem komentarz. W zależności od tego, jaką chcecie wygrać nagrodę, taki musi być komentarz. Możecie zostawić 5 komentarzy i tak jak mówiłem, przy odrobinie szczęścia wygrać 5 nagród.
No cóż, kochani, zapraszam na konkurs do Majeczki i zapraszam też również na konkurs do siebie, bo już niedługo, jeżeli mój kanał również osiągnie 500 subskrybentów, będzie również konkurs na moim kanale i również będzie można wygrać całkiem ciekawe nagrody. Tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pozdrawiam Was, życzę wszystkiego dobrego i idę się dalej kurować. Trzymajcie się. Hej!